Zacznijmy od uczciwego ostrzeżenia o niebezpieczeństwie. Psów mówi się często, ale rzadko precyzyjnie. Nie ma rasy, która urodzi się zła. Są rasy, które łączą dużą siłę, szybkość reakcji i determinację, a to w połączeniu ze słabym prowadzeniem, zaniedbaniem czy wręcz tresurą do agresji potrafi skończyć się źle. Dlatego ten ranking traktuj jak opowieść o ryzykach, a nie piętnowanie zwierząt. Gdy mówimy groźne, mamy na myśli duży potencjał do wyrządzenia szkody, jeśli zawiedzie człowiek. Druga rzecz, prawo nie wszędzie patrzy tak samo. W jednym kraju dana rasa może być normalnie hodowana, w innym wymaga pozwolenia, a jeszcze gdzie indziej jest całkiem zakazana. To ważne, bo przepisy zmieniają się szybciej niż memy z psami. Serio X L Bully w Wielkiej Brytanii i Irlandii to najświeższy dowód. Jak układam ranking? Mieszam trzy rzeczy. Po pierwsze, biologia i przeznaczenie rasy, wielkość, masa, typowe zastosowanie, stróżowanie, polowanie, walka. Po drugie, statystyka i regulacje, czy jak dana rasa jest ograniczana na świecie. Po trzecie, ryzyko błędu ludzkiego rasy wymagające doświadczonego opiekuna. I jeszcze mała przypinka do bluzy. Autorytety weterynaryjne podkreślają, że same zakazy rasowe B S L nie rozwiązują problemu pogryzień. Liczy się edukacja, socjalizacja i odpowiedzialność właściciela. Dobra, jedziemy. Numer dwanaście. American Bulldog. Atletyczny, uparty i bardzo silny. Kiedyś farmer, dziś często pies sportowy i stróż. W niektórych krajach trafia na listy ograniczeń, na przykład Dania ma go na liście trzynastu ras objętych całkowitym zakazem. W Polsce oficjalnie na liście ras wymagających zezwolenia. Ciekawostka: w U S A American Bulldog to co innego niż American Pitbull Terrier, choć laikom oba mogą się mylić. jedenaście. Pies z Majorki. Perro de presa mallorquin C D B. Wygląda jak zminiaturyzowany czołg i często tak się zachowuje. Stabilnie, bez pośpiechu, ale z wielką pewnością siebie. Historycznie wykorzystywany do zadań siłowych i pilnowania, dziś bywa zrównoważonym rodzinnym psem, o ile ma doświadczonego opiekuna. To typ późno dojrzewający, często długo sprawia wrażenie flegmatycznego, a potem nagle zapala się w sytuacjach granicznych. Jego krótsza kufa i masywna głowa sprawiają, że wielu fanów molosów uważa go za jednego z najbardziej filmowych psów. dziesięć. Akbash Dog. Turecki stróż stad o eleganckiej białej szacie. To nie jest biały labrador, tylko samodzielny, czujny pies pasterski, który podejmuje decyzje bez pytania człowieka. Instynkt terytorialny ma jak dzwon. Lubi sprawdzać granice i natychmiast informować szczekaniem o nieznajomych. W mieście potrafi się odnaleźć tylko wtedy, gdy ma jasny plan dnia, zajęcie i ograniczone bodźce. Nie jest fanem zatłoczonych wybiegów, a jego moja rodzina przede wszystkim potrafi zamienić się w nadopiekuńczość, jeśli opiekun prześpi socjalizację.
dziewięć. Anatolian Karabash, Kangal, Anatolian Shepherd. Ikona tureckich pastwisk. Twardy, odporny, niezwykle lojalny wobec stada i ludzi, których uzna za swoich. Ma silne poczucie terytorium, niektóre osobniki bez treningu potrafią poszerzać obszar do pilnowania do całej okolicy. Mądry opiekun uczy go granic od pierwszych spacerów. To pies, który pięknie współpracuje, kiedy czuje sens zadania. Pilnowanie podwórza, odprowadzanie rodziny, trening węchowy. Wymaga mocnego ogrodzenia i rutyny, bo lubi decydować samodzielnie. osiem. Moskiewski stróżujący. Kolos rodem z czasów radzieckich, celowo krzyżowany, by uzyskać psa odważnego, masywnego i czujnego. To stróż z krwi i kości. Nie szuka zaczepki, za to bardzo poważnie traktuje obowiązki. W codzienności bywa zaskakująco czuły dla swoich, ale wobec obcych zachowuje rezerwę. Najlepiej czuje się na przestrzeni dom z ogrodem, praca przy pilnowaniu posesji, regularny trening posłuszeństwa i spokojne spacery. W bloku może sobie nie poradzić bez doskonałej organizacji opiekuna. Błędem jest przetrenowanie siłowe. Lepiej uczyć go miękką, systematyczną konsekwencją niż przeciąganiem liny. siedem. Owczarek kaukaski, Caucasian Shepherd, Kaukaz. Legendarny pasterz i strażnik z Kaukazu. Duży, powolny w ekspresji, ale kiedy trzeba błyskawicznie zdecydowany. Ma potężny instynkt obrony, więc opiekun musi od początku uczyć go życia w świecie ludzi. Goście, dzieci na hulajnogach, kurier przy furtce. To nie jest pies do imponowania na smyczy, tylko partner do odpowiedzialnej pracy. Socjalizacja z rozmysłem, kontrola terytorium, porządne ogrodzenie i ćwiczenia samokontroli to fundament. Kaukaz bywa niecierpliwy na zbyt ciasnych przestrzeniach, potrzebuje też pracy głową. W krajach pochodzenia ceniona jest jego odporność na pogodę. Śnieg i wiatr traktuje jak tło, a nie przeszkodę. sześć. Presa canario. Pies kanaryjski. Molos Wysp Kanaryjskich. Krępy, muskularny, pewny siebie. To pies z natury powściągliwy wobec obcych, a jednocześnie bardzo oddany swoim ludziom. Dobrze wychowany porusza się nisko i spokojnie. Nie szarpie, nie ciągnie. Za to cicho komunikuje dyskomfort. Szkolenie powinno iść w kierunku spokojnego posłuszeństwa i panowania nad emocjami. Presa nie lubi chaosu, kocha rutynę, jasne zasady i odpowiedzialnego przewodnika. Charakterystyczny, głęboki głos presy bywa porównywany do basu w futrze. pięć.
Rottweiler. Ikona psiej pracy, inteligentny, szybki i bardzo chętny do współdziałania. W dobrych rękach błyszczy w sportach posłuszeństwa, tropieniu, ratownictwie czy pracy służb. Z natury ma pakiet predyspozycji strażniczych, więc zadaniem opiekuna jest nauczyć go, kiedy pilnować, a kiedy po prostu żyć obok ludzi. Rottweiler potrzebuje jasnych granic i regularnej pracy. Szarpak raz na jakiś czas nie załatwi sprawy. Częsty błąd? On sam z tego wyrośnie, nie wyrośnie. Ćwiczenia samokontroli, spokojne mijanki, komenda zostaw i nauka odpoczynku to złoty zestaw. Historycznie to pies rzeźnicki pilnował utargu w sakwach i towarzyszył w drodze do domu, więc nic dziwnego, że ma tę żyłkę menedżera bezpieczeństwa. cztery. Dogo Argentino, dog argentyński. Biały atleta z potężną determinacją i ogromną wydolnością. Projektowany do polowań na grubą zwierzynę, co zostawiło w nim przycisk włącz na ruch i zadania. Dogo w formie jest spokojny w domu, ale na zewnątrz potrzebuje rozładowania pary, długie marsze, praca węchowa, precyzyjne posłuszeństwo. To nie jest pies do biegania luzem na nieogrodzonych terenach, ma w sobie pokusę sprawdzenia bodźców. W wychowaniu ważna jest wczesna i mądra socjalizacja na ludzi i psy, przy czym nie każdy dogo będzie lubił towarzystwo nieznajomych czworonogów. Jasna szata bywa niewdzięczna w ostrym słońcu, dbaj o rozsądek latem. trzy. Fila brasileiro. Mocny charakter i bardzo specyficzna niechęć do obcych to cecha celowo utrwalana w hodowli. Dla rodziny bywa czuły i wierny, ale w kontekście bezpieczeństwa działa jak czujnik ruchu i emocji. Nie jest psem do miasta, chyba że właściciel ma naprawdę żelazną organizację życia. Miłośnicy rasy używają słowa ojeriza na tę wrodzoną podejrzliwość wobec obcych i traktują ją jak element tożsamości rasy. dwa. Tosa inu. Japoński zapaśnik słynący z opanowania i siły, dobrze wychowana Tosa jest wręcz samurajska powściągliwa, dostojna, nie marnuje ruchu ani emocji. Za to kiedy sytuacja ją poruszy, włącza się potężna determinacja, więc praca nad posłuszeństwem i samokontrolą to absolutna podstawa. Tosa nie jest psem dla entuzjasty, który zobaczył ładne zdjęcie. Potrzebuje ciszy w głowie opiekuna, konsekwencji i planu. Mimo masy często porusza się nadzwyczaj miękko, jakby szła po tatami. jeden. Pitbull Type, American Pitbull Terrier i rodzina Bully, w tym X L, najbardziej medialna grupa, ale też najbardziej stereotypizowana. Klasyczny pitbull to pies pracowity, sprawny i nakręcalny na zadania w dobrych rękach, zachwyca posłuszeństwem i sportami.
Jednocześnie łączy cechy, które w złym prowadzeniu tworzą mieszankę ryzyka. Wysoki próg pobudzenia, upór, duża siła fizyczna. Kluczem jest socjalizacja i wyłącznik, nauka wracania do człowieka pod emocją. Dla X L Bully dodatkowym wyzwaniem jest masa. Gdy taki pies się rozpędzi, sam entuzjazm może przewrócić dziecko. To nie znaczy, że taki ich urok i już przeciwnie, szkolenie i zarządzanie środowiskiem robią kolosalną różnicę. W pierwszej połowie dwudziestego wieku pitbull bywał wręcz maskotką rodzinnej odwagi na plakatach, dopiero później media zrobiły z niego czarnego charaktera. Wyobraź sobie dwie sceny. W pierwszej potężny molos idzie na luźnej smyczy, mija dzieciaki na hulajnogach. Przewodnik uśmiecha się, zero nerwów. W drugiej mały, niewinny piesek broni stołka w kawiarni z zębami jak żyletki, a opiekun wzrusza ramionami. On tak ma, który jest niebezpieczny. Rasa to narzędzie. Młotek może wbić gwóźdź albo zrobić krzywdę. Zależy od ręki. Jeśli kochasz psy, kochaj też ich uczenie i bezpieczeństwo innych. Jak mówi stare powiedzenie, nie dziedziczy się rozumu wraz z rodowodem. A jeśli chcesz pamiętać jedną rzecz z tego filmu, najgroźniejszy bywa brak odpowiedzialności, nie rasa. Jeśli ten rozszerzony ranking ci się przydał, wciśnij suba, mój mikrofon obiecał, że zacznie mówić ludzkim głosem dopiero po tysiącu subskrypcji. A jak dasz dislike'a, też spoko, powiem, że to test odporności na krytykę.